Z wielką przyjemnością biorę udział w tych galach. One imponują rozmachem, muszę powiedzieć. Widać, że ludzie przychodzą tu z przyjemnością. Tu jest pełna sala i to duża sala. Są przedsiębiorcy, są politycy, są ludzie kultury i tak dalej.
On est très heureux aujourd'hui de, de fêter ces vingt-cinq ans. Euh, je crois que c'est un, une preuve concrète à travers euh, le business, l'économie, euh, du renforcement de l'amitié euh, franco-polonaise. Il y a beaucoup d'entreprises comme Michelin que vous avez pu voir ici, euh, qui sont aussi des très gros investisseurs dans le pays, mais aussi Auchan, Carrefour, et je pourrais en citer euh, bien d'autres. Vous avez beaucoup de logos derrière moi euh, qui sont présents. Donc nous, on voit de très belles perspectives en Pologne.
Przede wszystkim to jest jubileusz, piękny jubileusz dwudziestopięciolecia Izby, sto lat dla Izby. Myślę, że te dwadzieścia pięć lat dowiodło, że Izba jest ważnym elementem naszej infrastruktury gospodarczej. Gratuluję i życzę kolejnych sukcesów.
Życzę takiego samego olbrzymiego rozwoju, tej takiej dynamiki, która jest tutaj widoczna przy jednocześnie super atmosferze, no i oczywiście co roku trzygwiazdkowych kucharzy na gali.
Gościmy kolejnego szefa, tym razem bardzo znanego szefa, szefa Alana Passarda, trzygwiazdkowego szefa.
Et moi, je suis vraiment très heureux de découvrir un pays d'une grande sensibilité. Donc ça va être une soirée basée sur l'émotion, sur la beauté des saveurs, la grâce des parfums et le geste.
Je crois que c'est un très bel événement. Euh, je m'attendais pas, c'est la première fois en ce qui me concerne, je m'attendais pas à voir autant de monde. Ça montre le dynamisme de la Chambre et puis la présence des entreprises françaises et polonaises. Une grosse, une forte présence.
Ja mam szczęście bywać na tych imprezach od dwa tysiące siódmego roku i nie wyobrażam sobie, żeby w ogóle minął mój rok bez przyjścia tutaj, ponieważ jest wspaniała atmosfera, cudowni ludzie i naprawdę zawsze przyjemnie się tutaj wraca.
Za nami kolejna jubileuszowa gala. Bardzo dziękuję wszystkim partnerom i uczestnikom tego wieczoru. Było, było nas ponad pięćset osób. To była gala, która również przyczyniła się do rozwoju relacji polsko-francuskich. Jeszcze raz dziękuję i zapraszam na kolejną galę za rok.